Po twarzach i większość z tych twarzy to twarze bardzo dobrze mi znajome i mam wrażenie, że i Państwo mnie też pamiętacie. Jest mi bardzo miło, że, że, że możemy się, się spotkać i w przyjacielskim gronie pogawędzić. Nie chciałbym używać dużych słów, ale chciałbym pogawędzić dzisiaj z Państwem o Polsce. Nie o tym, kto, gdzie i dlaczego kandyduje, tylko o sprawach ważnych, bo dzisiaj być może ci, są też wśród Państwa takie osoby, które rano przeglądając prasę zauważyły taki akapit, który właśnie mnie wpadł bardzo mocno, wrył mi się w pamięć od dzisiejszego poranka, mianowicie, że idąc trochę tak słowami Donalda Tuska, że te wybory nie są wcale o tym, czy będzie pięćset złotych na każde dziecko. Te wybory nie są wcale o tym, czy będzie zwolnienie, czy będzie ulga większa podatkowa. Te wybory są, proszę Państwa, o tym, czy będzie po dwudziestym piątym października demokracja w naszym kraju. To nie jest wcale żart. Wszyscy śledzimy media, wszyscy rozmawiamy z ludźmi i wiemy dobrze, że tak naprawdę jest ona w sposób bardzo poważny zagrożona. Do władzy zbliża się partia, która z demokracją nie ma wiele wspólnego. I my między innymi poprzez start na tej liście chcemy doprowadzić do sytuacji, że nasza, nasze, nasza Zjednoczona Lewica, nasza koalicja no po prostu uniemożliwi tak naprawdę samodzielne rządy Prawu i Sprawiedliwości. Sytuacja wydaje się być bardzo poważna tak naprawdę, bo nie chciałbym tutaj oczywiście poruszać wszystkich wątków. Nie chcę mówić o tym, co dzieje się na arenie krajowej, bo to wszystko widzimy na co dzień. Mamy w Tomaszowie namiastkę tych rządów, które potencjalnie nas czekają. Te, które przyjdą, czy mogłyby przyjść, będą jeszcze gorsze, tak? Bo, bo i narzędzia do, do sprawowania tej władzy na arenie krajowej są znacznie większe, znacznie bardziej ohydne niż te stosowane w Tomaszowie. Jestem mieszkańcem tego miasta, jak, jak, podobnie jak, jak państwo, i od już no, bez mała jedenastu miesięcy czekamy na jakikolwiek ruch, tak? No, nie wiem jak państwo, ale ja nie miałem wielkich oczekiwań względem prezydenta Witko, ale przecież mieszkańcy są tacy, którzy mieli jakieś oczekiwania i oni no, mają chyba prawo czuć się lekko rozczarowani.
No,
Na razie póki co trwa jakiś chocholi taniec, użyję słowa czystki, bo to już inaczej tego nazwać nie można. Trwają w urzędach, spółkach, szkołach, przedszkolach. O, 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 łączeniu, o łączeniu szkół, prawda, o tych wszystkich ruchach państwo też na pewno świetnie wiecie.
Jeśli, czego nikomu nie życzę, nie życzę, życzę tego naszemu krajowi, dojdzie do tego, że PiS będzie rządził samodzielnie, to będą to tak naprawdę czarne lata w historii naszego kraju. Ale my jesteśmy tutaj po to, żeby zrobić, żeby uniemożliwić im po prostu tego typu praktyki. I dlatego chciałbym w Państwu obudzić takiego ducha walki. Mnie, podobnie jak i Wam, jest w sobie również jest go trudno obudzić, ponieważ ja też widzę sondaże, tak? Podejmując decyzję o, o starcie w tych wyborach, przypomnę Państwu, że jestem od jakiegoś czasu szefem okręgu partii Twój Ruch. Twój Ruch miał tam, o ile dobrze pamiętam, około jeden i sześć dziesiątych, S L D chyba dwa i cztery dziesiąte, kiedy te partie były jeszcze osobno. Dopiero, dopiero połączenie się w koalicję spowodowało, że, ten, że te sondażowe wyniki troszkę podskoczyły. Niełatwo się podejmuje decyzję o starcie przy poparciu w sondażach na poziomie około dwóch procent, prawda? Niełatwo się idzie do ludzi i mówi im się, słuchajcie, no musimy coś zrobić, żeby zmieniać ten kraj. Bo ludzie pukają się po prostu po głowie, tak? No, pamiętam, tu na tej sali są ludzie, którzy pamiętają czterdziestoprocentowe poparcie dla, dla, dla naszej partii, tak?
W wyborach.
W wyborach, tak. No,
Bo w sondażach było i pięćdziesiąt.
no więc pamiętamy tę sytuację.
Żeby nie...
Dzisiaj jest, dzisiaj jest tak, jak jest, ale dzisiaj też mamy pole do naszych działań i bardzo Państwa proszę, bardzo Państwa zachęcam. No oczywiście nie tylko do tego, żebyście w dniu wyborów poszli i oddali głos na kandydatów Zjednoczonej Lewicy. Najlepiej, gdyby to jeszcze byli kandydaci Zjednoczonej Lewicy z naszego powiatu, bo jeśli my, jeśli Ewa, ja i Marta nie uzyskamy waszego wsparcia, waszego, waszych rodzin, waszych przyjaciół, no to gdzie mamy ich szukać? W Skierniewicach, w Radomsku. Przypomnę Państwu, że ten okręg wyborczy jest gigantyczny. Sięga od powiatu skierniewickiego przez Rawski, Opoczyński, Tomaszowski, Piotrkowski, Bełchatowski i Radomszczański w prostej linii między skrajnymi punktami od tam Skierniewic do powiedzmy do Żytna, to jest na okrągło dwieście kilometrów. No. Gdzie mamy szukać tego poparcia? Tam nas nie znają. Jesteśmy stąd, tutaj w tych środowiskach działamy, tutaj chodziliśmy do szkół, tutaj uczyły się w szkołach nasze dzieci. Tu mamy jakiś dorobek zawodowy, społeczny. Liczymy na to, że Państwo to dostrzeżecie i zechcecie wesprzeć swoim, swoim głosem, ale również swoim zaangażowaniem nasze starania. Drodzy Państwo, dzięki uprzejmości przewodniczącego Andrzeja Barańskiego mogę Państwu zakomunikować, że od przyszłego tygodnia, od dwa dni tygodnia, czyli we wtorek i w czwartek, od godziny szesnastej trzydzieści do osiemnastej będzie czynne biuro na ulicy Jerozolimskiej. Ze wszystkimi sprawami oczywiście Państwo możecie do tego biura się fatygować.
Również choćby po to, żeby porozmawiać. Ja swoją obecność deklaruję w czwartki. We wtorek no, umówimy się tutaj, <clears throat> czy to z Ewą, czy, czy z Martą, czy może jeszcze z kimś z Państwa, kto zechciałby dyżurować. Tam będziemy mieli również różnego rodzaju materiały. Ja pozwoliłem sobie dzisiaj na nasze dzisiejsze spotkanie przynieść i zachęcam Państwa do tego, żebyście ile kto może, ile kto byłby w stanie rozdać gdzieś tam po, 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 po sąsiadach <clears throat> czy po rodzinie. Póki co dwa pierwsze hasła, a mianowicie, jak Państwo może pamiętacie, w dniu pierwszego września ruszyliśmy z akcją z szkoły budować, księży opodatkować, czyli świecka szkoła. Są tam te ulotki. Z tyłu, z jednej strony jest tam taki obrazek, z drugiej strony są hasła dosyć ciekawe, nie chcę teraz tego poruszać, proszę sobie, proszę sobie to po prostu przejrzeć. I druga, druga sprawa to jest kwestia zdrowia. Nie chcę umrzeć u lekarza. Być może Państwo widzieliście ten spot. Ci, którzy mają internet i, i, i są na, na Facebooku, to na pewno widzieli. Tutaj z tyłu na drugiej stronie też są te punkty programowe, które Zjednoczona Lewica ma w swoim programie. Teraz dzisiaj odbyła się konferencja prasowa w Bełchatowie, a jutro będzie w Piotrkowie pod hasłem Nie jestem śmieciem. To jest o umowach śmieciowych i o tym, jak pomóc ludziom z, z takim problemem. I czwarte hasło, które też za chwilkę będzie, zdaje się nawet, że w Skierniewicach pojutrze, ja będę w Skierniewicach, to będzie hasło dotyczące konkubinat też rodzina. Bo jak Państwo wiecie, mnóstwo Polaków żyje w nieformalnych związkach, żyje w, nie, w konkubinatach, a no, partie poza oczywiście Zjednoczoną Lewicą, partie typu PiS nie uznają takiego, takiej formuły. Dla nich to jest, nie uznają oficjalnie, bo sami są często w takich związkach. Tak? Te materiały będą dostępne w biurze. Zachęcam wszystkich Państwa na miarę swoich możliwości. Nie oczekujemy cudów, ale na miarę swoich możliwości chcemy Państwa prosić o aktywność w swoich środowiskach. Są na tej sali ludzie, którzy już startowaliście Państwo w różnego rodzaju wyborach, ze wspaniałymi sukcesami również. Myślę, że jeśli dzisiaj swoim autorytetem poświadczycie, że Ewa, ja, Marta jesteśmy ludźmi, na których warto postawić, to będziemy Wam niezmiernie wdzięczni i jeśli nam się uda, to, to dobrze. Jeśli nam się natomiast nie uda, to liczymy na to, że ktoś z tej listy, że ta lista będzie na tyle silna, że jeden z reprezentantów czy jedna z reprezentantek tej listy będzie mogła o nas kiedyś zabiegać o nasze sprawy w parlamencie. Proszę Państwa, jeszcze jedna tylko sprawa taka natury technicznej. Kto zwracam się do tych osób, które mają i są aktywne w internecie, na Facebooku. Jeśli są osoby na tej sali, które na przykład, których ja jeszcze nie mam znajomych, bardzo proszę o szukanie mnie i zaproszenie mnie do grona znajomych. Bądźmy tam aktywni. Ci, ci z Państwa, którzy mają mnie znajomych, mnie, Ewę oczywiście również i, i Martę Markun, proszę o zaproszenie ich do, do znajomych. My tam coś, że tak powiem, wrzucamy, coś publikujemy. Dobrze jest, jak odbywa się jakiś tam ruch w tym internecie, tak? Czyli polubiamy coś, udostępniamy, to tam też toczy się życie. Ci, którzy korzystają z tego medium, wiedzą dokładnie, że my jesteśmy sobie tu i teraz, a tam toczy się w internecie drugie życie. Tam ludzie to przeglądają. Są treści oczywiście polityczne nie tylko naszej formacji, ale, ale wszystkich innych tak naprawdę. Jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu dziękuję za, za tak liczne przybycie. Jeszcze raz serdecznie dziękuję Panu Prezesowi za, za uprzejmość. Mam nadzieję, że, że poruszyliśmy wszystkie, wszystkie, znaczy ja z swej skromności powiedziałem o miejscu swoim na liście, czy nie mówiłem?
Nie.
Nie mówiłem.
Nie.
Ostatni. Jestem ostatni na liście, tak. Jestem ostatni na liście. Kiedyś, kiedyś czy, czytałem takie, takie zdanie gdzieś w sporcie: obróć tabelę, Krawczyk na czele. O, będzie druga. Proszę Państwa, jeszcze raz serdecznie dziękuję i cóż, otwieram, otwieram dyskusję. Jeśli ktoś z Państwa chciałby zabrać głos, chciałby coś powiedzieć, to oczywiście będzie nam bardzo miło, jeśli to będzie głos wspierający nasze kandydatury, będzie nam szczególnie miło. Bardzo proszę.